Cześć Wam! Chciałam pokazywać, jak to udekorować babeczki, czyli cupcakes z cream cheese frosting. Tu mam nóż paletowy i włożę na to dosyć dużo tego serka, a widzicie, że konsystencja jest gęsta, prawda? Zobacz. Ok, to jest co chcemy. Włożyć trochę serka do środka, a potem do boki skręcić na 180 stopni, a zrób dokładnie to samo, ale na drugiej stronie. Proszę zwróć uwagę na boki, że one będą czyste. A na końcu masz górę w środku. A możesz zrobić coś takiego, raczej coś takiego, aby zrobić fajny kształt. A ten, co jest na końcu, z czystą kawałek nóż możesz po prostu obcinać. Tada! A potem do boki. Nie martw się, jeśli myślisz, że <gasps> to jest za dużo lukier, za dużo krem, bo na końcu będziesz obcinać dużo. Ok, znowu mamy górek w środku, a zrobimy to. A na końcu boki. To jest to ładne. Dużo krem do środka, potem do boki. Skręcamy, a zróbmy to samo. Krem do boki, ups, boki, do boki. A ten, co jest w środku, ten górek, zróbmy to, a na końcu tada! Posypka. A ja włożę tylko na boki, raczej nie w środku. Druga opcja jest orzechy. Oni są po prostu orzechy laskowe, co pokroiłam. Dosyć drobne, jak to. Tu mam peski dyni, które prażyłam wcześniej. Lepiej są, jeżeli są prażone, niż po prostu zwykłe, surowe. Posypka raczej dla dzieci.
Kokosem. Wiem, że nie wszyscy smakują kokos. Przyprawa po prostu. A możesz widzieć, że w bardzo prostym sposobem mamy bardzo ładne cupcake'i, a każdy jest inny. A oczywiście to jest atrakcyjny aspekt cupcake'ów. Jeżeli podobał się Wam ten film, proszę pamiętać o subskrypcji i łapce do góry, thumbs up. Zapraszam Wam serdecznie na warsztaty Good Cake, co organizujemy tutaj w Gliwicach. W każdą sobotę. Informacje na naszej stronie www.goodcake.pl. Zapraszam serdecznie.